Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć trochę o kolorowych jajkach. A szczególnie skąd mam jajka w kolorze oliwkowym. Jak niektórzy z Was wiedzą, na punkcie kolorowych jajek mam po prostu bzika. Mieszamy rasy kur, żeby uzyskać kolorowe jajka. Zaczęliśmy od hodowli kur kilka lat temu Araucan i stąd się pojawiły u nas pierwsze kolorowe zielone jajka. Potem dokupowaliśmy różne rasy kurek, aż w końcu przyszło mi do głowy, żeby je zmieszać. To było kilka lat temu. I teraz efekt widzicie, proszę. Kolorowe jajka. Od brązowych po w kropki, oliwkowe, aż takie po niebieskie. O, nawet to takie niebieskie. Jakie kurki niosą zielone i niebieskie jajeczka? Jest kilka ras. Najczęściej spotykaną kurką znoszącą zielonkawe jajeczka w różnych odcieniach jest araukana. Są kurki cream leg bar. One też niosą mniej więcej w takiej barwie jajeczka. I ja mam też kurki green shell. One też niosą jajeczka w takich barwach. Od takiego jasno-niebieskiego do takiego seledynowego, też zielonkowatego. W takich barwach. Brązowe jajka są od kurek maransów. Nawet to. To jest od kurki miksa. Miks kurki marans ze zwykłą nioską. Taka kurka miks znosi takie nam jajeczka. I mamy takich kurek parę, które znoszą takie, o, to jest od drugiej chyba. Takie nakrapiane. Bardzo fajne te jajka są. <laughs> Tak jak pochlapane by farbą. Słuchajcie, co do mieszania ras kurek, to z jajkami jest tak, troszkę jakbyście mieszali farbki. Jako dzieci pamiętamy, mieszaliśmy sobie różne kolory farbek. Jak zmieszaliśmy białą z brązową, to wychodzi jasno-brązowa. Jak mieszamy brązowe z zielonym, takim seledynowym, to wychodzi oliwka. I to taka barwa jajek Jest uzależniona od genu, jaki przejmie kurka. Czy więcej tego genu weźmie od kurki, czy od koguta. Takie jajko pochodzi z połączenia maransów z takim zielonkowatym. Z takim. Z mieszanki takich kurek powstają oliwkowe jajka. Piękne. Jak zawsze czekałam na te pierwsze jajka oliwkowe, to powiem Wam, że jak już się zaczynały nieść te nasze miksy, to normalnie dostawałam kociokwiku z radości. Te jajka w smaku nie różnią się niczym od innych jajek. Tu mamy takie jajeczko szare. Ono nie jest ani zielone, ani brązowe. I powiem Wam, że nie wiem, z czego to wyszło. No ale mamy taką nioskę. Jestem bardzo zadowolona z takich kolorów. Słuchajcie, maransy. Maransy są podstawą mieszanki jaj. Podstawą. Są bazą tak jakby do tworzenia jaj oliwkowych. Bo jeżeli złączycie, to jest jajko od minora na przykład. Jeżeli złączycie minora z kogutem maransa, czyli z takim brązowym kogutkiem z takiej rasy, to wyjdzie Wam jajko w takim kolorze, czyli tak jakby od zwykłej nioski. Jeżeli złączycie dwa zielone, na przykład będzie kurka znosząca zielone jajka i na przykład kogut od cream leg bar albo araucany, to wyjdzie Wam też zielone. W różnych odcieniach. Tak jak tu zobaczcie, no są te zielone są naprawdę w kilku odcieniach. Takie typowo wielkanocne, prawda? To jest piękne. Kurczę, zachwycam się jajkami. <laughs> Z tych ostatnich maransów, które kupiliśmy, dwie kurki niosą nam takie jajeczka, które mają górę tak jakby troszkę matową, natomiast dół jajeczka jest błyszczący. Takie dwukolorowe, fajne.
Większość maransów niesie takie czekoladowe, ciemne jajka. One mają skorupki takie dosyć błyszczące. Nie są takie matowe. Tu widzicie też jajka od zwykłych niosek. I teraz zamierzamy, nie w tym roku, ale koniec lutego, będziemy też inkubować jaja. Będziemy je miksować, bo chciałabym uzyskać jeszcze inne odcienie jajek. Mam nadzieję, że się uda. Będziemy łączyć też maransy, czyli kurki znoszące brązowe jajka z kurkami green shella i z kurkami oliwkowymi. Zobaczymy, jakie wyjdą. Ile będzie też kogutów, bo to też wiecie, jak jest z inkubowaniem jajek. Wstawi się 100 jajek, a wylęgnie się połowa kogutów. Zresztą przy inkubacji bardzo często bywa tak, że niestety, ale nigdy nie wylęga się 100%, nawet w profesjonalnych wylęgarniach. Tu są białe jajka. Nie tylko białe od minorów, bo tu mam też białe drugie. Mamy też dwie kurki leghorna jeszcze. 3 lata temu chyba kupiliśmy kilka kurek leghorna. One są super nioskami, słuchajcie, to są kurki lekkie o białym upierzeniu, ale są niewytrzymałe na mróz. I właśnie no, u nas niestety te kurki chodzą większość po tym dworzu. Nie jestem w stanie ich zatrzymać, zresztą też i nie chcę. Chcę, żeby się hartowały, przyzwyczajały, ale kurki leghorna niestety są kurkami mało odpornymi. To są kurki typowo do hodowli w pomieszczeniach zamkniętych, przy dobrej wentylacji, przy dobrej temperaturze. Ale co do nieśności są rewelacyjne. Te jajka od leghornów były u nas w szczycie nieśności olbrzymie. Naprawdę były olbrzymie. Zdarzały się też i dwużółtkowe, co widzieliście na którymś z ostatnich moich filmów. Także moi drodzy, będziemy inkubować jaja po nowym roku. Mówię tak jak koniec lutego. Jakie jajka wybrać do inkubacji, to też Wam powiem, jak już będę wybierała. Bo na przykład tu mam oliwkowe jajko, których no chciałabym go, na przykład gdybym teraz chciała go wsadzić do inkubatora, to ono się nie nadaje. Niestety. Właśnie z tego powodu. Nie wiem, czy ostrość złapie. O!
Dlatego nie nadaje się. To patrzę białe, to też by się nie nadawało. Widzicie? Ma zgrubienia i takie jajka też się nie nadają do inkubacji. Więc jajka do inkubacji będę wybierać, przebierać, selekcjonować. Pokażę Wam, jakie będę jajeczka wkładać do inkubatora, z jakich kurek. Ale to po nowym roku. Dziś chciałam Wam po prostu pokazać, skąd mam oliwkowe jajka. Coraz więcej popularne są kurki znoszące zielone. Coraz ich widzę więcej macie, bo też i śledzę i nie tylko YouTube'a, ale też i Facebooka. Widzę hodowców, którzy już naprawdę mają, niektórzy też dużo, sporo kolorowych jajek macie. Nie wiem, czy mnie tacy oglądają, czy nie, może się odezwą. Także moi drodzy, jeżeli zamierzacie mieć kiedykolwiek w swoich hodowlach kurki znoszące kolorowe jajka, to polecam Wam raz na początek zakup kilku sztuk kurek maransów, czyli kurek, które znoszą czekoladowe jajka i albo araukany, albo green shelle, choć green shelle zdarza się, że nie wszystkie będą niosły zielonkawe jajka. A może Wam powiem, dlaczego brązowe jajka są brązowe. Ale nie jestem taka mądra i sobie napisałam to na kartce, moi drodzy. Brązowe jajka zawierają pigment protoporfiryny, biliwerdyny i jej chelatu z cynkiem. Za to te pigmenty odpowiadają za barwę brązową jajeczek. Natomiast za barwę zieloną jajek odpowiada biliwerdyna oraz chelat cynku biliwerdyny. I to jest uzależnione od genu kurki. Ile kurka dostała genu z mamy, która niosła zielone jajka, czy taty, który był maransem. Jeśli jajka Wam się spodobały, a zwłaszcza ich kolory, łapka w górę, słuchajcie, subskrybujcie, bo będziemy je rozmnażać. Jestem ciekawa, jakie uzyskamy potem nioski. Sama inkubacja to dla mnie jest duże już wydarzenie, bo bardzo lubię to robić, bardzo lubię potem obserwować, kiedy się te kurki wylęgają. Nie z każdej rasy da się rozpoznać od razu po wylęgnięciu, czy to jest kurka, czy kogucik.
Dopiero w miarę kiedy dorastają. Zresztą na wiosnę kręciłam Wam takie filmy właśnie z naszymi młodymi, które rozmnażaliśmy w zeszłym roku właśnie o tej porze, bo zaczęły się wylęgać w grudniu. Chyba w grudniu, muszę sprawdzić. No i na Wielkanoc zaczęły się już właśnie nieść. I właśnie z tych niosek, które rozmnażaliśmy w zeszłym roku, jest ta nioska znosząca te jajeczka i ta. O, to może przełożę, żebyście lepiej widzieli. O, to są jajka od dwóch różnych kurek. Bardzo fajne. <laughs> Zachwycam się jajami. Dobra, znowu. Moi drodzy, trzymajcie się, pozdrawiam Was wszystkich i do następnego razu. Pa, pa!